Witam wszystkich, witamy na naszym kanale. W tym filmie wspomnę dziesięciu typowych problemów, które mają skłonność do doświadczania w samochodach Volkswagen Golf i Golf G T I w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące dwudziestego. Numer pierwszy. Plastikowy korek spustowy oleju silnikowego jest podatny na wycieki oleju z biegiem czasu. Wymiana go przy każdej wymianie oleju minimalizuje problem wycieku oleju. Poważniejszym problemem jest jednak to, że po wielokrotnym wyjmowaniu i zakładaniu korka spustowego istnieje ryzyko uszkodzenia plastikowej miski olejowej. Aby uniknąć obu tych problemów, zaleca się wymianę podatnej na uszkodzenia plastikowej miski olejowej na dobrej jakości zamiennik z rynku wtórnego, który jest wykonany z metalu podobnego do miski olejowej pokazanej na ekranie. Numer drugi. Pompa próżniowa ma tendencję do wycieków oleju z czasem i wymaga wymiany. Numer trzeci. Turbosprężarka w niektórych modelach z dwa tysiące piętnastego roku jest podatna na przedwczesną awarię i wymaga wymiany. Numer czwarty. Obudowa pompy wody w niektórych z tych pojazdów ma tendencję do wycieków płynu chłodzącego przed stu pięćdziesięcioma tysiącami kilometrów i wymaga wymiany. Numer piąty. Rury spustowe szyberdachu są podatne na zatykanie się, co powoduje wyciekanie wody deszczowej do wnętrza pojazdu. Numer szósty. Sprężarka klimatyzacji w niektórych z tych pojazdów może ulec przedwczesnej awarii, jeśli pojazd będzie jechał na wysokich obrotach przez dłuższy czas z włączoną klimatyzacją. Numer siódmy. Oryginalna tarcza dociskowa sprzęgła i tarcza sprzęgła są podatne na nadmierne zużycie i przedwczesną awarię podczas intensywnej jazdy pojazdu, a także podczas dodawania do silnika części o wysokiej wydajności, które zwiększają jego moc wyjściową. Numer ósmy. Linka maski w niektórych z tych pojazdów ma tendencję do uszkadzania się w sekcji, która łączy końcówki linki wewnętrznej i zewnętrznej. Ta sekcja znajduje się w pobliżu reflektora bocznego kierowcy. Plastikowe gniazdo pęka, co powoduje rozdzielenie kabli i w rezultacie maski nie można otworzyć, pociągając za dźwignię maski. Numer dziewiąty. Rama pomocnicza i śruby zawieszenia są podatne na rozciąganie, powodując stukanie podczas jazdy po wybojach i podczas gwałtownego hamowania. Numer dziesiąty. Niektóre modele dwa tysiące piętnasty i dwa tysiące szesnasty rok zostały wycofane z U S A, ponieważ uszkodzona pompa ssąca wewnątrz zbiornika paliwa powoduje przepływ paliwa do układu E V A P, nasycanie kanistra i stwarzanie zagrożenia pożarowego. To jest lista dziesięciu typowych problemów, które Volkswagen Golf i Golf G T I mogą napotkać w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące dwudziestego. Miłego dnia!